Dzień dobry, kochane.
Już?
<laughs> Dzień dobry jeszcze raz.
Dzień dobry.
Jak już pewnie się spodziewacie, dzisiejszy krótki wykład, krótka wskazówka dotyczyć będzie rzęs. Kasia Gałężewska, Maciej Gałężewski, Maxlash, wykładowcy WSIiZ,
To my. A nie, poważnie miało być.
Lash Trainer. <laughs> No i drogie panie, witamy Was w tym specjalnym okresie, specjalnym zarówno jeśli chodzi o obsługę klienta, o wykłady, o całe nasze życie, bo ta doba koronawirusowa dotyka Was wszystkich, jak i nas.
Dobra, myśleliśmy elegancko.
Dotyka, natomiast daje troszeczkę do myślenia. Myślę, że to jest dosyć fajny moment do tego, żeby się zreflektować trochę nad tym, co warto, czego nie warto, jak o siebie zadbać. I dzisiaj właśnie w tej tematyce dbania o siebie i dbania o swoje rzęsy będziemy Wam starali się przekazać choć troszeczkę takich domowych metod odżywiania rzęs, domowych metod na to, aby ten czas Wam umilić, aby móc sobie zrobić coś.
To mało dzisiaj poprawiliśmy twój fryz.
Kasia mnie obcięła? Można?
Tak, pięknie. Kiedyś obcinałam też psa, ale nie wyszło tak ładnie.
Także tak. I <clears throat> wracając do naszego głównego nurtu, przygotowaliśmy Wam przepis na odżywkę do rzęs. Dosyć prosty, dosyć prozaiczny wręcz. Myślę, że większość z Was podobne składniki ma gdzieś, bądź ma bardzo łatwo dostępne, dlatego też ten odcinek, ten.
Składniki znalezione w kuchni i w domowej apteczce.
Dokładnie tak. Jest to oczywiście znany wszystkim już olejek rycynowy, który mamy tutaj przelany.
Odmierzone.
Tak jest. Do tego mamy w kuchni znalezioną oliwę z oliwek, która jest bardzo, bardzo fajnym składnikiem odżywki do rzęs tej domowej. My dodatkowo dołożyliśmy do tego witaminę E. Tutaj tą witaminę E dodatkowo mamy połączoną z witaminą A. Była ona w takich kapsułeczkach, ja tutaj skrzętnie je wyciskałem, więc polecam, uwielbiam wyciskanie ich z kapsułek. Warto powiedzieć o tym, że taka domowa odżywka powinna Wam wystarczyć na bardzo długo, jest też niedroga stosunkowo, ale przede wszystkim bezpieczna. Bezpieczna dla Was, bo to pamiętajcie, że tych sposobów na jak gdyby regenerację rzęs jest wiele, od odżywek do rzęs, serum do rzęs, które dokładnie tak, które jak pamiętacie dzielą się na te, które działają dobrze, źle, te, które mają więcej tych złych, niepotrzebnych jak gdyby skutków ubocznych, tak jest, tych niepotrzebnych składników, które powodują mnóstwo skutków ubocznych.
Stymulatorów wzrostu. Skutków ubocznych.
Pamiętajcie o tym, że ta biotyna, która działa, która funkcjonuje, I pomaga na wzrost rzęs, działa bardzo, bardzo fajnie. Działa, ma też skutkiem ubocznym jest to, że włosy, rzęsy, tak, absolutnie, w tej doustnej, że rosną wszędzie.
W tej doustnej. Tak.
Więc pamiętaj, <laughs> nie, pod pachą i tak dalej, i tak dalej.
Wszędzie. Ładne, mamy piękne włosy wtedy. Na głowie. Tutaj też się pojawia.
Więc pamiętajcie o tym, że tak, jak najbardziej wszystko może mieć swoje plusy, jak i też oczywiście takie małe minusiki, które mogą wpłynąć na to, że nie do końca będzie tak, jak tego się oczekiwaliśmy. Natomiast staramy się Wam pokazać to w sposób, który będzie dla Was bardzo przyjemny. Można porobić małe eksperymenty w domu, może nie tak duże, jak do tej pory robiłyście na uczelni, natomiast rzeczywiście połączenie kilku składników, zrobienie sobie zdjęcia przed, czyli zrobić taką małą pracę badawczą, polecamy, bo myślę, że dla...
Stać się producentem kosmetyków.
To też prawda. To też prawda. No, wystarczy przygotować te trzy składniki, czyli oliwę z oliwek, olej rycynowy i witaminę E. My mamy z dodatkiem witaminy A, czyli mamy A plus E. No i jakiś pojemnik.
Proporcje.
I w proporcjach, tak. W jakich proporcjach, Kasiu?
W proporcjach 5 do 5 do 1, czyli witamina ma być tylko i wyłącznie dodatkiem i mówimy tutaj albo o 5 ml, albo o 5 łyżeczkach, 5 kilogramach.
Tak jest. Witamina ma być dodatkiem. W 5 litrach. Tak, tak. Więc 5, 5, 1.
5, 5, 1.
To jest taka nasza sugestia. Jeśli byście...
Najłatwiej będzie Wam to chyba podzielić na łyżeczki.
Tak jest, tak jest. Albo jeśli macie taką pipetę, którą my też przygotowaliśmy, to na kropelki, to od Was oczywiście zależy. A propos pipety i a propos tej butelki, warto, abyście umieściły ten preparat, tę odżywkę, którą same stworzycie, w pojemniku, który będzie zakręcany. Zakręcany po to, żeby miał mały dostęp powietrza do bakterii, do całego otaczającego ją świata. Natomiast istotne jest to, że pipeta dodatkowo będzie pomagała Wam w aplikacji. Tą aplikację będziemy dodatkowo wspomagać oczywiście szczoteczkami, których, jak wiecie, kolor, barwa i ilość brokatu ma <laughs> ogromne znaczenie do wzrostu rzęs.
Ma znaczenie. Różowe czesadełko.
Będziemy aplikować ją na szczoteczkę, po czym będziemy aplikować na rzęsy. W jaki sposób? Najlepiej wieczorem po demakijażu na czystą skórę, na oczyszczone pory, na oczyszczone cebulki włosa, na oczyszczony włos. I to jest też bardzo istotne, że
Tak zawsze to nakładasz właśnie.
<laughs> tak, zawsze to robię. Tak.
Zawsze po demakijażu.
Zawsze po tym makijażu wieczorem. I to jest bardzo istotne, żeby ten makijaż był bardzo, bardzo dokładny. Pamiętajcie, aby nie zacierać rzęs. I teraz jak gdyby zewnętrzna suplementacja, tutaj jak gdyby odżywka jest jedną z dróg, aby te rzęsy się wzmocniły. Ten czas, wydaje mi się, tej naszej izolacji jest idealnym czasem, żeby zadbać o samą siebie. I istotne jest tutaj to, żeby działać jak gdyby na kilku biegunach jednocześnie. Po pierwsze, rzeczywiście odżywka, po drugie, pielęgnacja skóry, pielęgnacja okolicy oczu, może być masować sobie, Jak żeby też cebulki pobudzać do wzrostu rzęs. To bardzo istotne, że jak gdyby działanie też dietą, czyli wewnętrznie, czy suplementacją, też to wspomoże. Dodatkowo wysypianie się, dodatkowo brak stresu. No, w obecnym czasie ten brak stresu, no niektórym sprzyja ta sytuacja, w większości natomiast nie, więc ten stres się pojawia. Natomiast dobre odżywianie się.
Można zniwelować to drzemkami.
Tak jest, tak jest. I tutaj, aby być piękną, wystarczy po prostu się odpocząć, nałożyć na siebie troszeczkę w preparatu, który same stworzycie. Jak go wykonać? Bardzo, bardzo prosty sposób. Zobaczcie same, tutaj piękna asystentka chemik będzie to mieszał. 5 miarek oliwy z oliwek. To bardzo... O, Kasia odżywiła też nam tutaj łóżeczko.
O! No to łóżeczko też potrzebuje.
Oliwa z oliwek, bardzo, bardzo ciekawy składnik, ponieważ dostępny bardzo...
Coś z kuchni? A nie tą z pieprzem?
Nie. Tą bez pieprzu. Pamiętajcie też, że możemy stosować inne nawilżacze rzęs, inne odżywki do rzęs. Dosyć ciekawą propozycją jest na przykład stosowanie wazeliny. Wazelina też a propos tych dodatków, no oczywiście może to być pomadka do ust, taka zwykła, bezbarwna, bezwonna, oczywiście bez dodatków chili, która powiększa Wam usta, podrażniając tutaj, więc pamiętajcie, nakładając to na oczy nie do końca. I tak jak widzicie, prosty przepis, łatwo skonstruowana odżywka. Zakręcamy, mieszamy. 5-5-1, taką dla Was przygotowaliśmy dzisiaj tutaj propozycję. Mieszamy. Fajnie, gdyby sobie troszeczkę odstała już po wymieszaniu wszystkich składników, żeby też te składniki jak gdyby zdążyły się ze sobą pomieszać, żebyście nakładały dosyć... Jak? Nie wiem, jakoś. Fajnie, żeby się po prostu zmieszały. Natomiast
Połączone wszystkie.
równomiernie, o to mi chodziło, żeby się nie oddzielały, więc mieszamy ze sobą, no i gotowe.
O, to.
Zobaczcie, że gotowy taki preparat możecie nałożyć na szczoteczkę, wtłoczyć we własne rzęsy. Będziesz wtłoczała?
A? To nie jest z pieprzem.
No tak. To <laughs> nie jest pieprzem. Natomiast, i to jest też to bardzo ważne, że Kasia ma na sobie resztkę rzęs tych przedłużonych, nie bez powodu ma resztę, bo chcieliśmy Wam też pokazać w następnych odcinkach, jak usuwać resztę rzęs. Natomiast wydaje nam się, że warto połączyć te dwa procesy ze sobą. Odżywianie i usuwanie rzęs przedłużonych może są połączyć, właściwie to sugerujemy, że nawet trzeba. Nie trzyjcie, nie wyrywajcie tych rzęs, dajcie im chwilę, nie ma preparatów magicznych oprócz remowerów takich profesjonalnych do usuwania rzęs. Nie starajcie się ich Zostawcie, dajcie sobie 2-3 dni.
Nie dłubać.
Teraz nie dłubać, to bardzo ważne dla dłubaczek.
Ja nie dłubam.
Nikt nie dłubie, natomiast bardzo ważne, żebyśmy pracowali tutaj z czasem.
Nigdy nie dłubałam.
Mamy ten czas, który i tak ten hashtag zostań w domu, wydaje nam się, że on nam pomoże w tym, co by te rzęsy miały czas na to, żeby odpaść, jednocześnie je regenerując. Dosyć proste, dosyć czytelne. Zostań w domu, a jednocześnie dbajcie o siebie, to bardzo ważne. Jak to robić, Katarzyno?
Mamy szczoteczkę.
Przepięknie.
Nakładamy sobie odrobinę preparatu własnoręcznie wykonanego kosmetyku. No i wczesujemy. Wspomóc odrobinę lusterkiem. Zdjęłam okulary, więc nie jest to proste. Wczesujemy sobie tak samo, jakbyśmy rzęsy tuszowały, czyli od góry, od dołu. No i absolutnie nie musimy się martwić, że skóra również zostanie nawilżona, bo to tylko dobrze jej zrobi. Dolne rzęsy, to co zostało na skórze, możemy sobie wklepać. Drugie oczko. Widzicie? <laughs>
To nie może być coś normalne, to nie. Widzieliście, jaką mam koszulkę?
Dolne rzęsy.
Jest trochę fame?
Klepujemy. No i teraz ty.
Ja wam pokażę to później może.
Ale ty mógłbyś, poczekaj, jakby wąsa? <laughs>
Powinno to wyglądać w ten sposób. Pamiętajcie, drogie panie, abyście dbały o siebie. My za wami bardzo już tęsknimy, nie możemy się doczekać.
Tak.
Działa? Tak czujesz?
O, jak działa.
I teraz tak, stosowanie tej odżywki, pamiętajcie, aby stosować ją regularnie, najlepiej wieczorem po demakijażu, 30 do 40 nawet dni, to jest ten taki okres 4 do 6 tygodni, w którym ta odżywka będzie dawała takie już fajne rezultaty. To, co sugerujemy, zróbcie zdjęcie. Zróbcie sobie swoje zdjęcie swoich rzęs przed kuracją i od dołu, od góry poproście kogoś, żeby wam kliknął, same sobie kliknijcie i porównajcie to z tym, co się stanie za te kilkadziesiąt dni, bo tych jak gdyby wzrostów nie widać spektakularnych od razu. Natomiast wydaje nam się, że większości z Was naprawdę ona sporo pomoże. Jeśli nie, to oczywiście będziemy Was wspomagać dalej. W następnym odcinku porozmawiamy o tym, jak zdjąć rzęsy, co dalej robić, żeby o nie dbać. Myślę, że dobry początek na to, żeby zacząć się bawić. Tęsknimy za Wami bardzo, już nie możemy się doczekać.
Bardzo.
Im szybciej, im dłużej zostaniemy w domu, tym szybciej się spotkamy.
Bardzo.
To może to brzmi trochę dziwnie, więc zostańcie w domu.
Siedźcie w domu.
I do zobaczenia, oby jak najszybciej. Pa! Dziękujemy, że udało Ci się dotrwać do końca tego filmiku. Mamy nadzieję, że ten przepis Ci się spodobał, ale mamy dla Ciebie konkurs. Konkurs, który polega na tym, abyś w komentarzu wpisała swój domowy sposób na pielęgnację rzęs. Czy to jakaś odżywka, czy to jakaś wazelina, czy to cokolwiek innego, co ze sobą mieszasz. Podaj nam skład tego Twojego kosmetyku. Wpisz to w komentarzu, krok po kroku jak go przygotowujesz i jak go stosować. A dla osób, które zbiorą, dla osoby, która zbierze najwięcej lajków pod swoim komentarzem w określonym czasie, przygotowaliśmy nagrodę. Jest to bon o wartości 100 zł do wykorzystania w naszym sklepie czy na www.maxlash.pl. Oczywiście bezterminowo możesz go wykorzystać od razu albo po prostu za jakiś czas. Od Ciebie to tylko zależy. Czekamy na ciekawe sposoby pielęgnacji, czekamy na ciekawe przepisy.
Będziemy testować je na tobie.
Możemy testować je na mnie, możemy sami je testować. Bardzo, bardzo jesteśmy ciekawi, jak Wy dbacie na co dzień o swoje rzęsy. <laughs> Tęsknimy, uwolnijcie nas. <laughs>
Buziaki.
Buziaki, papa.